Siemanko, witam w y, trzecim odcinku już z FIFA czternaście Ultimate Team. No tutaj skład już coraz bardziej przypomina całkowicie złoty i coraz więcej w nich y, zawodników y, narodowości brazylijskiej. Teraz rozgrywamy kolejny mecz, tam y, chyba jeszcze trzech zawodników brakuje, żeby skład był cały złoty. Popatrzmy na skład przeciwnika, no tylko dwóch złotych, złotych zawodników. Poza tym brąz i prawy obrońca srebrny, to mam nadzieję, że łatwo nam pójdzie w tym spotkaniu, ale zobaczmy.
Dariusz Szpakowski, witam Państwa serdecznie. Jest dziś ze mną Włodzimierz Szaranowicz.
Nagrałem ostatnio mecz i w ostatniej minucie mnie wyrzuciło i wygrałem ten mecz, ale Ultimate Team <laughs> powiedział mi, że ja się odłączyłem i nie dość, że nie zaliczyło mi wygranej, to jeszcze procent N U mi wleciał, także bardzo miło ze strony E A.
I wspólnie będziemy komentować dla Państwa dzisiejsze spotkanie. No, był na miejscu, świetna interwencja. Araujo.
A tymczasem nasza akcja, Tomas Pina do Gonzaleza. Gonzalez bardzo szybki.
Czy to wykorzysta?
Zobaczymy, jak to wykończy.
Odważne
O jest. Przejął e, bramkarz, a teraz jeszcze przeciwnik zatrzymał grę. Nie wiem, wątpię, że robi jakąś zmianę na początku meczu, ale <laughs> bardzo mnie denerwuje, jak ludzie tak robią. Szczególnie jak przegrywam.
wejście opłaciło się.
O, dalej.
On już się nie raz popisywał w swojej karierze takimi zagraniami.
Dobrze. Dobra, dobra. I z kolei teraz akcja przeciwnika. Tutaj tych nazwisk w ogóle nie kojarzę, bo jacyś tam brązowi zawodnicy to widać, że on też dopiero zaczyna.
Pytanie, czy utrzyma się przy piłce? Gonzales. Doyle.
No i ze spokojem Mariano dobiegł do tej piłki. Chociaż teraz błąd naszej obrony. Ale Tomas Pina przejął, źle podał i znowu przejął i jest faul przeciwnika.
Jak zareaguje na to wydarzenie arbiter?
I będzie chyba tak, żółta kartka dla Pabona.
Żółta kartka. A dostał ją najlepszy strzelec w zespole.
Też y, akurat bardzo dobry zawodnik z Ligi Hiszpańskiej.
Dostrzegł ten faul po wślizgu arbiter. Będzie rzut wolny.
Całkiem dobrze się nim gra.
No i szybko wykonali ten rzut wolny. Musi uważać, ma już na koncie żółtą kartkę. Powiem szczerze, to było zupełnie niepotrzebne wejście.
Kalifa do Araujo.
Właściwie można powiedzieć więcej, to było głupie zagranie.
Araujo do Williamsa.
Przecież mogło się skończyć na czerwonej kartce.
Williams. Wrzutka.
Niestety nic z tego nie wyszło.
I będzie rzut rożny chyba, tak.
Piłkę zdobyła drużyna przeciwna. Odbita piłka od zawodnika opuściła boisko.
Mamy rzut rożny, zobaczmy, jak się uda nam to wykorzystać.
I wywalczyli rzut rożny. No, tym strzałem głową chciał zaskoczyć.
O, Danilo, ale niestety obok bramki.
Jak mogli tego nie wykorzystać, jak mogli tego nie strzelić?
No taka wrzutka bardzo niekorzystna dla strzelającego, ale przynajmniej sta- statystyczny strzał mamy.
Właśnie mamy tego ilustrację. Niestety, jak widzimy, piłka minęła bramkę. No, strzały głową w ogóle są dość trudne i trzeba dużych umiejętności Zamienia się na bramkę.
Pabon. Dobre podanie wysokie do Akpro.
Blisko pole karne, może strzelać.
Akpro.
Piłka odbija się od zawodnika i opuszcza pole gry.
I będzie rzut rożny tym razem dla naszego rywala. A nie. Jednak nie. Szczęśliwie się to skończyło dla nas.
Czy to wykorzysta?
Kolejny raz przejmuje nasz przeciwnik Pabon.
Szansa! Brawa dla bramkarza, znakomite dalekie wyjście i zażegnane niebezpieczeństwo.
I teraz Gomez nas ratuje przed utratą bramki. Bardzo ładna akcja naszego przeciwnika. Chociaż tu często tracą piłkę moi zawodnicy, to też jest bardzo denerwujące.
Czy to wykorzysta?
Pabon! Ale Danilo w ostatnim momencie go uprzedził przed oddaniem strzału.
Ryzykował, ale pewnie odegrał.
Też już tutaj niektórzy zawodnicy ledwo biegają, tacy zmęczeni są, bo ja tu kondycji ogólnie nie dawałem zbyt często.
No, zastanawia się, czy nie strzelać.
Ale myślę, że po tym meczu już wszystko się unormuje.
Piłka trafia do przeciwników.
Dobra. Miranda.
Souza.
Souza.
Gonzales.
No, ostatni nabytek z mojej strony. Spina. Dobre podanie do Mariano. Mariano próbował wrzucać, ale Schaffer zablokował.
No niestety, kiepskie dośrodkowanie i obrońca przecina podanie.
I wybicie obrońcy. Dalekie podanie do Pabona jednak yy, za dalekie, ale teraz znowu niestety przeciwnik zatrzymał grę, co mnie nie cieszy za bardzo. No dalej, no ile można. Gomez.
Czy to wykorzysta?
O nie, cóż za strata, ale Miranda się poprawił na szczęście, uff.
Dobrze i przejął.
Mariano, Doyle. Znowu Mariano. No świetnie, teraz zrobił przeciwnika. Rodriguez. Do Pabona, Pabon, bardzo szybki, dośrodkowanie. I będzie jeszcze przy piłce zawodnik przeciwnika, a jednak nie.
Ładnie, celnie, tylko to wykorzystać.
Piłka dla nas, mamy out.
Gonzales.
No i co tu Gonzales teraz zrobił?
Faul ewidentny, sędzia przerywa grę.
No i znowu fauluje w ofensywie piłkarz
Będzie rzut wolny, ale czy tylko na tym się zakończy? Bez dwóch zdań. To kwalifikowało się na żółtą kartkę.
yy, przeciwnika. No i rzut wolny. Kolejna żółta kartka dla zawodnika z przeciwnej drużyny.
Gonzales. Souza.
Souza. Tomas Pina.
Gonzales.
Mariano. Tomas Pina i nie udało się wysoko zagrać.
Doyle.
Doyle. Do Pabona, ale Pabon jednak nie opanował tej piłki.
Gonzales.
Znowu znajdujemy się w niej.
Araujo. Ładna dwójkowa wymiana piłek.
Yy, znowu ją mamy. Kalifa. Dobrze uratował teraz piłkę przed stratą.
Robi się niebezpiecznie.
No i mamy out. Jak na razie mecz strasznie nudny, ale zobaczymy, czy coś się tutaj rozkręci. O, teraz ładna akcja, ale niestety trochę zwolnił to Tomasz Spina, to dlatego, że już nie ma, nie można nim w ogóle sprintować, ma bardzo mało kondycji.
Strata piłki.
Ale teraz Araujo.
Świetnie się ustawił i przejął piłkę.
Ajajaj. No i niestety nic nie wynikło z tej sytuacji. Pabon. Pabon, dobry kontratak.
Czy to wykorzysta?
Rodriguez, Rodriguez, szansa, ale Gomez broni.
Uderzenie w stronę bramki. Sędzia sygnalizuje rzut rożny.
Dośrodkowanie w pole karne, Miranda wybija.
Obrońca trochę spanikował, ale oddalił zagrożenie.
I teraz możemy skontr- skontrować przeciwnikowi.
Ach, prosto do celu, aby zawsze tak to wyglądało.
O, Mariano, no nie, jednak przeciwnik przejmuje szybko piłkę. Pabon.
Gwizdek, rzut wolny.
No i teraz to oni mają rzut wolny, zobaczymy, czy od razu wykonają. Nie.
Zanosi się na ciekawe rozwiązanie tego rzutu wolnego.
Będzie prawdopodobnie strzał. Chociaż...
Przywołuje teraz kolegę z zespołu.
Wow, ależ to wykombinował. Przekombinował wręcz. Dobra.
Araujo.
Wybić. Wybić. I lecimy z kontrą. Kalifa. Kalifa.
Dobra pozycja do oddania strzału.
Kalifa. Kalifa. No nie, nie, nie. Niestety przejął nam ostatni obrońca, no. A to było tak blisko, żebyśmy już praktycznie szykowali się do strzału.
Gonzales.
Gonzales, Souza. Bardzo ładna klepka naszych zawodników.
Ależ walczą o piłkę.
Gonzales, bardzo szybki Chilijczyk. Gonzales.
Dobrze w pole karne. Dobra centra, aby tego nie zmarnował.
Gonzales, Kalifa. Ajajaj, w ostatnim momencie przejął obrońca. Danilo, Souza.
Gonzales. Czy to wykorzysta?
Do Kalify, ale przejmuje Szafer. Pabon. Oj, teraz Pabon ma dużo przestrzeni przed sobą i... O, ależ zmarnował tę sytuację, przecież mógł lecieć i oddać strzała, on chciał jeszcze tam gdzieś podać.
Po pierwszej części remis bezbramkowy.
No i wynikiem zero do zera kończy się pierwsza połowa tego spotkania.
Koniec pierwszej części spotkania i mamy remis.
No właściwie nie było aż tak jednostronne, jak myślałem, że będzie.
Liczę na to, że jednak w drugiej połowie będą decydujące rozstrzygnięcia.
Miał nawet dużo szans przeciwnik, a nawet więcej miał szans niż my. Za to miał mniejsze posiadanie piłki. No ale byliśmy lepsi.
Sędzia właśnie rozpoczął drugą połowę.
Dobra, Araujo. Gonzales. Gonzales. O, Dyers przejął. Tutaj za dużo zabawy było. Oj, będzie groźnie, będzie dośrodkowanie w pole karne.
Będzie szansa na bramkę.
Jest wybicie. Kalifa.
Araujo.
Araujo. O jest, co to było za podanie.
Rodriguez. Rodriguez. Dalekie podanie do Dyersa.
Dośrodkowanie w pole karne.
Dyers.
No, w panice wybija obrońca tę piłkę.
Ale jest przejęcie naszych obrońców. No i teraz szansa na kontratak. Gonzalez.
Araujo.
Do Araujo. Do Tomasa Piny. Araujo teraz ma sporo miejsca, sporo czasu, ale niestety
Szansa na kontratak.
no źle to chciałem zrobić.
Zobaczymy, co z tego wyniknie.
Wleciałem prosto w obrońcę Miranda. Tomas Pina. Gonzalez.
Araujo.
Araujo, Araujo. I mamy rzut rożny. Chyba tylko tyle się udało, się dało wycisnąć z tej akcji.
I piłka, ale będzie rzut rożny.
Tomas Pina. Dośrodkowanie. Aj, niewiele brakowało. Ale niestety piłka przeleciała nad głową jednego z naszych zawodników i teraz out dla drużyny przeciwnej. Oj, tutaj był faul, tylko kto ten faul
Za chwilę rozpoczną od rzutu wolnego.
wykonał i niestety my i rzut wolny mają nasi przeciwnicy. Schaffer. Danilo dobrze odbił piłkę.
Gonzales.
Souza.
Gonzales. Piękne podanie.
Gonzales, dobre podanie górą do Araujo, Araujo!
Ma trochę wolnego miejsca, to oddaje strzału.
No i teraz to powinien być gol, nie wiem dlaczego nie wykorzystał tego, no ale świetna interwencja też, też bramkarza, ale myślę, że to jednak powinien być lepszy strzał na bramkę
Wybija, ale piłka wciąż w polu. Souza.
w takiej sytuacji. Mariano. Kalifa. Kalifa. O, dobrze to wymyślił, ale Tomas Pina niestety jest bardzo zmęczony, jak już mówiłem.
No, zastanawia się, czy nie strzelać. Ładne podanie w tempo, ale nie dochodzi do adresata.
Aj, ładnie chciał to zrobić, ale niestety przejęcie obrońców i teraz musi reagować Gomez. Myślałem, że sam to wybija, a jednak nie. Doyle lobuje, ale się nie udało to niestety.
Ach, sam przed pustą bramką, nieprawdopodobne.
Znaczy, niestety dla naszego rywala, dla mnie na szczęście.
Zamiast prowadzenia mamy nadal remis.
I ciągle mamy zero do zera.
Gonzales.
Mariano, Kalifa. Kalifa, aj, nie doszła do, piłka do niego.
Strata w środkowej strefie boiska.
Araujo do Tomasa Piny. No ale tego można było się spodziewać, że nie dobiegnie. A jednak wywalczył aut i to chyba jedyne, co dało się zrobić w tej sytuacji.
Araujo.
Araujo.
Souza.
Souza.
Ślizg.
Tym razem świetny wślizg Rodrigueza i kontratak ze stron naszych przeciwników.
Nie ma przerwy, sędzia każe grać dalej.
I teraz faul, jeszcze przywilej, przywilej korzyści, świetne podanie do Akpa Apro.
Czekamy na dośrodkowanie. Dobra sytuacja, niebezpiecznie.
Ale zakręcił obrońcami dośrodkowanie.
No ładnie to przejął obrońca.
Souza wybija.
Ach, fantastycznie, z woleja.
I Mariano jeszcze tam ratował sytuację. I...
Ma wolne pole, no zdecyduje się na centrę.
Ale jeszcze przy piłce przeciwnicy. Tym razem już przechwytujemy piłkę. Mariano. Tomas Pina.
No, może być groźnie.
Mariano i niestety przejął piłkę jeden z obrońców rywala.
No, prawie, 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 ale nie opanował piłki.
Teraz Miranda wślizgiem, ale piłka i tak w nogach przeciwnika, chociaż teraz mamy szansę na zmianę rezultatu.
Araujo. Świetnie przewidział to zagranie i przejął.
O jest, nie ten przycisk.
No cóż, nie tym razem. W dalszym ciągu remis.
Ojej.
Sędzia początkowo puścił grę, ale pamiętał o faulu.
Chciałem podać, a wyszedł z tego strzału i
Tak, i ta kartka żółta jest zasłużona.
bardzo głupio postąpiłem. No i w międzyczasie jeszcze żółta kartka dla Gonzaleza.
Doyle.
Doyle. Miranda.
Przeskoczył i nie udało się rywalowi odebrać mu piłki wślizgiem.
Savanier. Oj, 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 teraz będzie bardzo groźnie, ale Gomez całe szczęście wyszedł
Pewna i spokojna interwencja bramkarza.
Ależ anemiczny był ten strzał.
na Neuera i złapał piłkę.
Mamy nadal wynik remisowy, ale tylko wspaniała interwencja bramkarza zapobiegła utracie bramki.
Tomas Pina. Souza. Araujo.
Gonzales.
I traci piłkę Gonzalez. Znowu. Bardzo dużo przechwytów generalnie mają przeciwnicy w tym meczu.
To zmęczenie z pewnością wpływa na jego poziom gry.
Kalifa, dobre podanie, ale zareagował w porę obrońca i wybił piłkę.
Myślę, że powinien być zmieniony. Ależ niesamowity atak obrońcy.
Akpro. Znowu prostopadłe podanie, ale tym razem Gonzalez świetnie wrócił. No ale znowu strata naszych, naszych piłkarzy i podaje do bramkarza. Będzie wybicie.
Dobra pozycja, czy to wykorzysta?
Oj, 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 teraz Pabon. No i co zrobił nasz obrońca?
No nie, takich sytuacji nie powinno się marnować.
I Gomez ratuje w ostatniej, w ostatnim momencie.
To się może zdecydowanie zemścić. Ależ wspaniała interwencja.
Świetna parada, ale czemu ten obrońca odbiegł zamiast biec do Pabona, tego nie wiem.
On ciągle sam broni remisu.
Uroki Fify. Ale popatrzmy teraz na ten rzut rożny i jest słupek, ale szczęście teraz.
Dobrze, piłka pierwsza słupka. Zmarnowana okazja. Zabrakło tu spokojnego złożenia się do strzału.
Uff. W ciągu pięciu minut miał chyba najlepsze okazje w tym meczu.
Przechwyt i szansa na zdobycie gola dającego prowadzenie przepada. Araujo, jeszcze tylko pięć minut, wciąż remis.
Araujo. Teraz my możemy zaatakować.
Próbował nawet udanie, ale nie opanował.
Williams. No ale kolejny raz przeciwnik przechwytuje piłkę. No on ma taki słaby skład, a tak mnie ciśnie. Williams. Teraz znowu podanie do bramkarza. Go Gomez.
Gonzales, to jest gra typu ty do mnie, ja do ciebie.
Tomas Pina. Kalifa.
Blisko już do bramki.
Do Araujo. Jeszcze jest Tomas Pina i będzie out dla naszej drużyny.
Spotkanie jest bardzo wyrównane, niewiele do końca, ale nie ferowałbym tutaj jeszcze wyroków.
To już praktycznie są ostatnie akcje, ale
Araujo. No, dobrze teraz zagrał głową i nadal są w posiadaniu piłki.
zawsze możemy coś zmienić.
No, czas na dośrodkowanie.
Teraz Tomas Pina, dośrodkowanie.
Mógł lepiej dośrodkować, jednak obrońca pierwszy dochodził do piłki.
Nie doszedł do tej piłki, jeszcze jest Mariano. A i jednak wybijają obrońcy.
Souza. Souza, świetne zagranie do Kalify. Kalifa. No jak? Nie udało się wrzucić, serio. Dobra, jeszcze mamy szansę, jeszcze mamy szansę. To e, Williams.
O to chodziło!
Williams, dośrodkowanie!
Czy to wykorzysta? Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału.
Araujo! Jak? Jak on tego nie strzelił? Pusta bramka i piłka odbiła się jeszcze od obrońcy. No nie wierzę w to. No i wynikiem zero do zera kończy się to spotkanie.
Spotkanie dobiegło końca. Zakończyło się remisem.
Aj, ta ostatnia akcja naprawdę to mogła być bramka.
Tak, to był wyrównany mecz.
Jeszcze sobie zobaczę nawet powtórki, dziewięćdziesiąta minuta.
Prawda, żadna ze stron nie miała zdecydowanej przewagi.
No popatrzcie. Nie, nie chcę nic zapisywać.
Byliśmy świadkami zapierającego dech w piersiach spotkania.
Popatrzcie na to, leci piłka. No tutaj dlaczego on nie oddał strzału z pierwszej piłki?
Rzadko są takie mecze jak to dzisiejsze spotkanie.
Jeszcze sobie przyjął i dopiero wtedy oddał strzał, no naprawdę.
Szkoda, że to już koniec. Żegnam się z Państwem, komentował Dariusz Szpakowski.
To już jest poniżej krytyki. No, zostawiam wam to do oceny i zapraszam do następnego odcinka. Póki co tylko sześć punktów na naszym koncie. Mamy już trzy remisy, trzy porażki i jedno tylko zwycięstwo. No ale to wszystko też dzięki E A Sports i świetnym serwerom, które wyrzuciły mnie ostatnio z meczu, który wygrałem. No i zapraszam do następnego odcinku. Siema.